Cześć, tutaj gra Sacred. Gram na Weteran Modzie. Chciałem wam pokazać skuteczność walki z takimi przeciwnikami jak demony, które można spotkać w tej lokacji, na tym terenie. Znajdują się koło gniazda Sakary, więc tak jak to wygląda. Posiadam posążki, zhakowaną Reginę, która daje wszystkie premie za cały zestaw. <clears throat> Ognista kula, aktywacja trzydzieści pięć procent na poziomie niebowym. Gram na V-modzie. I więc tak, e, wygląda to tak, że może zaczniemy od ubrania. Tak wyglądają przedmioty na tej Serafii. Odporności, pancerz, umiejętności, atrybuty. Obecny poziom sto osiemdziesiąt dziewięć. Premię z Reginą, premię z Karisem. Posiadam pełny set Karisa, jak widać. Bronię. I o co chodzi? Tutaj zademonstruję Wam walkę z demonami za pomocą broni jaki, jakimś. Znaczy posiadam dwa, dwa miecze. Sklonowałem sobie ten miecz. Tak wyglądają bonusy tej broni. Jest to miecz cienia. Posiadam dwa takie miecze założone na Serafii, tak jak widać. A teraz mam Karisa, teraz mam miecze cienia. E, obrażenia kontra demon, e, obrażenia od trucizny w tej chwili tysiąc sześćset plus dwieście trzydzieści dwa procent jako charyzma. Jest też magia, jest też ogień i psychiczne obrażenia. Regeneracja specjalnych, specjalnych umiejętności, wysysanie życia na wysokim poziomie, obrażenia kontra demon, krytyczne uderzenie. Znajdujemy się na terenie lokacji Dolina Łez. Zaraz zobaczymy, co jeszcze mam. Fajna sprawa, bo mam tak, w skrzydłoszczach mam Takie coś jak koncentracja, procent do wszystkich odporności. Tutaj proszę zobaczyć, jak wygląda zbroja. Sklonowałem sobie pierścień. Nazwy już nie pamiętam, ale proszę spojrzeć, jakie obrażenia zadaje ten pierścień kontra demon. Psychical, Fire, Magic i trucizna. Jest to bardzo dużo. Jest odpalony Weteran Mod. Zobaczymy, jak pójdzie walka. O, coś tu żółtego leży. Co to jest? Jakiś słaby pas. Dobra, sprawdźmy, jak pójdzie z walką. Jest to poziom niobowy. Podchodzimy do demona Sakari. Proszę bardzo, leży. Tak wygląda życie. O, rzucili się na mnie. Mentora sobie kliknę. Nawet w grupie nie są w stanie mi przeszkodzić. Korzystam z natarcia. Regeneracja może nie powala, nie jest mała, ale tyle wystarczy. Proszę spojrzeć, jak mu życie szybko spada. Dosłownie dwa trzy hity i demona nie ma. Podejdę. Jeden. No, dwa. Trzy. Cztery. I kolejny leży. No i to by było na tyle. Tak wygląda moja Serafia na Weteran Modzie. Nie wiem, zużyłem może dwie, trzy miksturki życia albo wcale, już nie pamiętam, ile miałem. Tak się prezentuje moja Serafia. Pokażę jeszcze dziennik, punkty życia, demonów, poziom. No, szybko poszło, nie? Yy, najlepsze jest to, że mam tutaj w tej broni, yy, jakim jest miecz cienia, yy, bonus do obrażeń od trucizny aż osiemset. Gdy założymy dwa takie miecze, wiadomo, będzie to wtedy tysiąc sześćset, tak jak widać na premiach. Tak to wygląda. Walki są bardzo płynne i szybkie przede wszystkim. Posążki się przydają, jak jest zbyt dużo przeciwników wokół mojej Serafii. Jeśli tak się stanie, przerzucam się na set Reginy.
i niszczę wszystko kulą ognia. Ale tutaj Serafia jest zbudowana głównie na obrażenia przeciwko demon. Także chciałem pokazać, jak to wygląda na Weteran Modzie moją Serafią. Wiadomo, że Serafia jest w pierwszej części gry Sacred dosyć słabą postacią, ale można ją tak przebudować odpowiednio, aby radziła sobie na większości, we większości miejscach czy na terenie. Dobra, dzięki za uwagę. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę. I to by było na tyle. Powodzenia.